Cześć, witam Was na kanale Laik Makijażowy. Zapraszam Was dzisiaj na film, który chyba najrzadziej się pojawia u mnie na kanale, czyli ulubieńcy. I zawsze jak już dojdzie do tego, że nagrywam tych ulubieńców, to mówię Wam jedno i to samo, ale zaś się powtórzę. Nagrywam tych ulubieńców dlatego tak rzadko, ponieważ nie należę do osób, które co miesiąc mają jakieś nowe ulubione produkty. Nie należę do osób, które będą Wam w takim razie pokazywać co miesiąc to samo. Więc nagrywam tych ulubieńców no tak raz na rok, <laughs> raz na 2 lata. Też się powtarzają niektóre produkty, ale w takim okresie czasu jestem w stanie znaleźć dużo więcej jakichś perełek różnych od tego, co używam na co dzień. No. I dzisiaj będzie tylko i wyłącznie pielęgnacja. Z racji tego, że no za dużo to ja się nie malowałam w ostatnim czasie, więc nie chcę Wam mówić, że moim ulubieńcem była ta i ta paleta, bo użyłam jej raz w przeciągu ostatnich 3 miesięcy, tak? Tak by było zresztą z większością produktów do makijażu. A nie chcę Wam też mówić tego, co używałam wcześniej cały czas, co mi się najbardziej sprawdza, bo o tym też już wiecie, o tym Wam mówiłam. Nie mam żadnych nowych, ciekawych produktów ulubionych czy coś w tym stylu, także dzisiaj będzie tylko pielęgnacja. No więc może zacznijmy od tego, co już Wam kiedyś pokazywałam, żeby po prostu przez to przebrnąć i później pokażę Wam nowe produkty. Więc moim ulubieńcem niezmiennie jest płyn micelarny firmy Bioderma. To jest ten różowy, delikatny. Ja ogólnie mam bardzo wrażliwe oczy. Bardzo pieką mnie oczy podczas demakijażu, jeżeli używam nieodpowiedniego płynu. Przykładowo był czas, że używałam Eveline, to jest ten aloesowy i nic mi się nie działo. Zużyłam go i kupiłam to drugie opakowanie właśnie i już coś jest nie tak, bo mnie oczy pieką. Nie jest to wina tuszu do rzęs, bo tusz do rzęs jest ten sam, którego używałam wcześniej, jak używałam tego płynu i mnie oczy nie piekły. Nie jest to wina cieni, bo cieni też używam tych samych, właściwie używam wszystkiego tego samego. Nie wiem, po prostu moje oczy nagle stwierdziły, że nie, nie. Kup droższy, lepszy. No więc kupiłam droższy, Biodermę. Tego Evelina zostawiłam sobie do zmywania słoczy podczas nagrywania filmów czy cokolwiek innego, ponieważ no tej Biodermy jednak jest mi trochę żal do zmywania słoczy z ręki. No bo jest to drogi płyn. Ja go kupiłam co prawda w jakiejś promocji na Allegro, znalazłam go jakoś taniej. Nie pamiętam, ile za niego zapłaciłam, chyba 30 zł jakoś, czy 30 parę. W każdym razie bardzo się opłacało, więc go kupiłam. No i tak jak mówię, oczy mnie od niego nie pieką. Rewelacyjnie domywa makijaż, w ogóle nie zostawia nic, bo czasami trafiają się i takie płyny do demakijażu, płyny micelarne, że kiedy później ja idę umyć twarz, to mam tak czy inaczej pandę pod oczami, ponieważ ja mam bardzo gęste rzęsy I dosyć ciężko tusz do rzęs jest mi wymyć właśnie z między tych rzęs. A ten płyn daje radę. Także jak najbardziej Wam polecam. Jest drogi, ale myślę, że jest wart swojej ceny. I ostatnią rzeczą, którą Wam już pokazywałam jakiś czas temu, będzie masełko do rąk z Bielendy. Ja Wam je chyba pokazywałam w denku. Nie było w żadnych ulubieńcach ani nic w tym stylu, także myślę, że osoby, które czekają tylko na ulubieńców, może zobaczą go tutaj pierwszy raz. To masełko. Jest to masełko nawilżająca malina, zamknięte w takim plastikowym, płaskim słoiczku. Ja już tutaj go mam, widzę, niewiele, kurczę. Będę musiała kupić kolejne opakowanie. Jeżeli chodzi o zapach, jakby ktoś mi to dał do powąchania i spytał się, co to jest za owoc, raczej bym nie zgadła, że malina. Coś tam z maliny w sobie ma, ale nie jest to taka stricte malina. Ale jest to dosyć fajny zapach, nie jest męczący, on się też nie utrzymuje jakoś super długo na skórze, co mi odpowiada, ponieważ niektóre zapachy mocno mnie drażnią, tym bardziej, że ja najwięcej kremu do rąk używam przed snem, więc przed snem nie za bardzo chcę mieć na dłoniach coś, co mega intensywnie pachnie i będzie mi po prostu przeszkadzało przed zaśnięciem, tym bardziej, że ja lubię zasypiać mniej więcej w taki sposób, o, coś w tym stylu, i te ręce mam przy twarzy. Stąd też biorą się często wypryski mi tutaj, kurczę, bo wiadomo, w tych kremach parafina i tak dalej, ja potem sobie do ryja to przykładam. No ale ciężko nad tym zapanować. Masełko też nie jest wcale w dużym opakowaniu, ponieważ mamy tutaj tylko 50 gramów. Jest ono co prawda dosyć wydajne, ponieważ wystarczy naprawdę niewiele produktu, żeby ręce były mocno nawilżone. Jest to dosyć gęsty produkt, nawet powiedziałabym, że bardzo gęsty produkt, dosyć ciężko się rozprowadza. Natomiast zostawia mega nawilżone dłonie. Nawet rano jak budzę się, a wcześniej przed snem używałam właśnie tego masła, to ręce są rewelacyjnie nawilżone, miękkie i naprawdę bardzo przyjemne. A co najważniejsze to to, że szybko się wchłania i nie zostawia żadnej lepkiej warstwy, więc nawet jeżeli w ciągu dnia potrzebuję użyć jakiegoś kremu do rąk, to sięgam właśnie po to masło. Jest dosyć drogie, ponieważ w Rossmannie ono kosztuje chyba jakoś 15 zł, więc jest to całkiem dużo, tym bardziej za tak nieduży produkt. Ale jest to najlepszy produkt, który mi się zwłaszcza teraz, podczas tej całej kwarantanny, czy tak właściwie to ja nie jestem stricte na kwarantannie, tylko po prostu siedzę w domu dla bezpieczeństwa. No ale wiecie, no co chwilę teraz się myję ręce, wcześniej też się często myło ręce, ale teraz to już w ogóle jest jakaś <laughs> masakra. I ręce mam mega przesuszone. I to masełko daje radę. Także ja Wam od siebie jak najbardziej polecam. Okej, to teraz jedziemy z produktami, których chyba jeszcze u mnie nie widzieliście. I zaczniemy od włosów może. Mam tutaj dwie maski do włosów z firmy Tresemme. Tresemme. Patrzcie sobie, o sobie przeczytajcie, tak, bo ja, wiecie, mam problemy z czytaniem czasami. I wybaczcie, że pokazuję Wam tak zdezelowane opakowania, ale w Bytomiu jest bardzo twarda woda.
Jakieś motory jeżdżą? Co to było? W Bytomiu jest bardzo twarda woda i no niestety kamień mi się tutaj pozbierał na tych wieczkach. Ja i tak je troszeczkę szorowałam, bo one były naprawdę dużo <laughs> bardziej urąbane, ale siara była pokazać wam to na filmie. I generalnie to te maski są już wykończone obie, więc ja je wyjęłam z pudełka z denkiem. Więc ja je wam jeszcze będę raz pokazywała w denku. I co my tu mamy? Pierwsza jest to maska do włosów Biotin Plus Repair 7. Włosy będą odporne na 7 najbardziej powszechnych rodzajów uszkodzeń, szczotkowanie, suszenie, prostowanie, rozjaśnianie czy farbowanie. I tutaj właściwie to mamy tą biotynę, głównie o to chodzi, tak? To czerwone jest keratynowa. 5 korzyści dla nawet najbardziej wymagających włosów, zapewnia do 72 godzin ochrony przed spuszeniem się, łatwe rozczesywanie, miękkość, pełnię blasku, a także hamuje elektryzowanie się włosów. To już wiem, dlaczego mi ostatnio włosy tak się elektryzują, bo przestałam tego używać. <laughs> No a strasznie mi się włosy elektryzują. Kurczę, będę musiała kupić sobie tą maskę, tylko że mam inne teraz do zużycia. Co jest takiego w tych maskach, że one faktycznie trafiły tutaj do ulubieńców? Bo jeżeli chodzi o szampony, to z firmy Tresemme w ogóle mi się szampony nie sprawdzają kompletnie. Są to bardzo wydajne maski. Wystarczy naprawdę niewielka ilość produktu, żeby pokryć włosy. Ja na włosy nakładam maskę gdzieś, wiecie, nawet nie od połowy, trochę niżej, o, gdzieś tak tutaj nakładam maskę na włosy tylko. I czasem wczesuję, czasami nie wczesuję, ale bez względu na to, czy ja tą maskę wczeszę, czy jej nie wczeszę, włosy są rewelacyjnie gładkie, nie rozdwajają się tak, nie elektryzują się, co zauważyłam teraz tak właściwie dopiero. I co jest też dla mnie bardzo ważne, to to, że włosy mi się nie przetłuszczają tak. I teraz możecie się zastanawiać, kurde, no ale ty tej maski nie nakładasz przecież gdzieś na skórę głowy, tylko na końce. Racja, natomiast jak macie mokre włosy i ta maska sobie siedzi, ja sobie tą maskę nakładam podczas prysznica najczęściej i te włosy mam gdzieś sobie z tyłu, ta maska sobie siedzi, to przez to, że to włosy są mokre, to wiecie, to działa troszeczkę jak gąbka, nie? Bo ja włosy całe sobie wycisnę, nałożę tą maskę i one tak jakby zasysają coraz wyżej tą maskę. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Ale ja to zauważyłam nawet później, jak spłukuję włosy, że ja gdzieś tutaj już czasami czuję, jakbym maskę nakładała albo odżywkę. Wiecie, nie tak bardzo, bardzo mocno, ale troszeczkę czuję, że tutaj właśnie jakby trochę tej maski było. I przy wielu maskach mam tak właśnie, że włosy mi się szybciej przetłuszczają, mimo tego, że mam szampon, który mi się sprawdza. A przy tych maskach faktycznie widziałam, że włosy nie są jakoś bardzo mocno obciążone, włosy mi się nie przetłuszczają, właściwie skóra głowy mi się nie przetłuszcza szybciej. I nie są one też takie Przyklapnięte, takie wiecie, takiego przyklapu po prostu nie ma po tych maskach. Bardzo je Wam polecam. I chyba jeszcze nie trafiłam na maski do włosów, które aż tak by mi się podobały, które by aż tak duże wrażenie na mnie zrobiły. Ja lubiłam ich używać naprzemiennie. Raz używałam tej, raz tej. Nie jestem włosomaniaczką, ale z tego co wiem, to można przesadzić z keratyną, można przesadzić z tymi na P proteinami. Także ja, żeby z niczym nie przesadzić, po prostu używałam raz tej, raz tej i to mi się rewelacyjnie sprawdzało. No to jak już przy włosach jesteśmy, to pokażę Wam szampon. Butlę szamponu. I w życiu bym w sumie nie pomyślała, że aż tak zachwyci mnie szampon Timotei. Żeby nie było, ja nie mam nic do firmy Timotei, natomiast jest to taka firma, wiecie, no jakieś Gliskury, L'Oreale, wiecie, taka bardzo szeroko dostępna, nie jest to nic jakiegoś tam bardzo innowacyjnego, jest to coś, co naprawdę mamy na wyciągnięcie ręki. I przeważnie osoby takie jak ja szukają jakichś gruszek na wierzbie, jakichś dziwnych rzeczy, żeby się zadowolić, podczas gdy taka butla za dychę szamponów w Biedronce jest naprawdę rewelacyjna. A dodatkowo jeszcze Wam powiem, że jak kupowałam ten szampon, to była jakaś promocja właśnie w Biedronce na te szampony, że przy zakupie trzech jeden był za darmo, bo ja wzięłam dwa, wzięłam ten i jeszcze taki drugi w białej butelce i pani przy kasie mi powiedziała, niech sobie pani weźmie jeszcze jeden, to będzie pani miała go za darmo. A ja tak, aha, dobra. <laughs> No i mam 3 za 20 zł, gdzie w jednej butelce jest 750 ml, czyli mam 2 litry 250 ml szamponu za dwie dychy. Jest naprawdę dobry. Jest to szampon Fresco Y Puro, zero silikonów, zero barwników. Jest to szampon ze 100% organicznym wyciągiem z zielonej herbaty do włosów normalnych lub przetłuszczających się. I powiem Wam tak, ten szampon rewelacyjnie doczyszcza włosy oraz skórę głowy, ale jej nie przesusza. Nie sprawia, że włosy się puszą, choć elektryzują mi się włosy od jakiegoś czasu, to nie przez ten szampon, bo nie używam tylko i wyłącznie tego szamponu, używam jeszcze 5 innych naprzemiennie. I po każdym mi się elektryzują włosy, więc prawdopodobnie to jest wina, wiecie, grzejniki i tak dalej, jakieś swetry, tak jak teraz mam, więc prawdopodobnie od tego mi się po prostu te włosy elektryzują. Co prawda przy maskach Tresemme mi się nie elektryzowały. Nie są włosy jakieś napuszone, przesuszone, przyklapnięte i co mi się też bardzo podoba, to to, że włosy mi się po tym szamponie tak szybko nie przetłuszczają. Nie jest tak, że już tego trzeciego dnia nie muszę umyć tych włosów. Znaczy, Ja ich czasem nie myję tego trzeciego dnia, użyję sobie suchy szampon, albo nawet nie, jeżeli nie wychodzę z domu, ale po niektórych szamponach mam tak, że już tego trzeciego dnia ja po prostu mam taki smalec na głowie, że to nawet w domu jest niewygodne, a przy tym szamponie tak nie jest, także bardzo go Wam polecam, zwłaszcza do włosów właśnie przetłuszczających się. Dobra, to pokażę Wam jeszcze dwa antyperspiranty i z tego co widzę, to już zostaną nam same produkty do twarzy. No więc jeżeli chodzi o antyperspiranty, jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu, to wiecie, że ja przez kupę czasu używałam antyperspirantów żelowych z Lady Speed Stick. Natomiast najpierw wycofali mój ulubiony zapach Fruity Splash, następnie chyba albo coś zmienili w formule, albo coś się zmieniło we mnie, że one przestały po prostu na mnie działać. Więc szukałam swojego świętego grala. I kiedy już naprawdę byłam zdołowana, bo nic na mnie nie działało, stwierdziłam, że kupię sobie Rexona Maximum Protect i kupiłam go wtedy w sztyfcie w Rossmannie. On kosztuje za jakieś 30 zł. I faktycznie na mnie działał. Tylko że wkurzał mnie ten sztyft. Ja ogólnie bardzo nie lubię sztyftów, ponieważ one bardzo mocne plamy zostawiają na ciuchach. To już nawet jak macie antyperspiranty w kulce, to one aż tak nie zostawiają tych plam, co te sztyfty. Natomiast no tutaj jest jednak wybór, co jest dla Was mniejszym złem, ponieważ antyperspiranty w kulce często gęsto zostawiają bardzo mokre pachy i trzeba czekać, aż to wyschnie. Ale ja już wolę to niż sztyfty, a antyperspiranty w sprayu kompletnie u mnie się nie sprawdzają, są niewydajne, nie lubię ich i nie używam. No więc kupiłam Rexonę również, to jest ten sam antyperspirant, który miałam w sztyfcie, tylko że w kulce. Ja wybrałam zapach Clean Scent, Clean Scent, nie wiem jak to się czyta, natomiast jest to taki świeży, no taki świeży zapach, nawet bym powiedziała, że trochę, trochę pachnie jak płyn do płukania, prania, więc wiecie, ja Wam nieraz już powtarzałam, że ja bym mogła mieć perfumy o zapachu niebieskiego Lenora, tak więc on coś tutaj jakby w tej tematyce się obraca i bardzo mi się podoba ten zapach. Jest świeżutki po prostu i czuję się po nim czyściutka. I nie pocę się tak, znaczy trochę się pocę, ale na szczęście nie śmierdzę. O. Także jak najbardziej polecam, jeżeli macie faktycznie bardzo mocne problemy z poceniem i nic na Was nie działa, bo jeżeli działają na Was inne tańsze antyperspiranty, to po co przepłacać? No i ostatnio jakoś tak w domu niespecjalnie go używałam, ponieważ było mi go po prostu szkoda, bo jak teraz siedzę cały czas w domu, nie ruszam się, też jakoś tak super się nie pocę, no to no szkoda mi jest antyperspirantu za 3 dychy używać po prostu, więc szukałam jakiejś tańszej alternatywy.
I przez jakiś czas używałam Garniera, ale on tak sobie mi się sprawdzał, zresztą o nim Wam też powiem w denku. I dosłownie, nie wiem, 2 tygodnie temu kupiłam w Netto przy okazji zakupów tam spożywczych antyperspirant z Lady Speed Stick, natomiast w kulce. Stwierdziłam, że kurczę, no chyba w kulce jeszcze antyperspirantu nie miałam z Lady Speed Stick. Kiedyś tak lubiłam Lady Speed Stick i sprawdzimy. I powiem Wam, że faktycznie dobrze się sprawdza. Nawet wczoraj zaczęłam sobie ćwiczyć z jakąś laską na YouTubie. Znalazłam filmik ćwiczenia dla bardzo początkujących i sobie ćwiczyłam. Powiem Wam, że połowę czasu tego filmiku dałam radę. <laughs> Spociłam się jak świnia i naprawdę dzisiaj mam takie zakwasy, że masakra, choć później po tych ćwiczeniach się rozciągałam jeszcze 15 minut z innym filmikiem dla bardzo początkujących, <laughs> ale i tak mam zakwasy, że masakra. I fakt, spociłam się wszędzie, na plecach, na tyłku, na czole, no wszędzie, gdzie się tylko dało, ale nawet mój Dawidek mi powiedział, że Iwonka, ty nie śmierdzisz. Także Lady Speed Stick w kulce mogę Wam polecić i ja tutaj mam zapach PH Active. On trochę dziwnie pachnie, trochę męskawo jakby, niespecjalnie mi się ten zapach podoba, ale wiecie, no teraz są takie warunki w sklepach, że ja nie chciałam stać i wąchać te antyperspiranty, po prostu wzięłam pierwszy lepszy z brzegu, jaki był zapach i leciałam szybko do kasy, żeby jak najszybciej wyjść ze sklepu. No ale to jeszcze nie jest aż tak zły zapach, żeby nie szło tego używać, po prostu jest taki jakby lekko męskawy. No dobra, to teraz przejdziemy do produktów do twarzy i mam tutaj dwa produkty z firmy Duetus. Kiedyś już używałam z tej firmy chyba toniku, albo toniku, albo żelu do mycia twarzy, teraz nie pamiętam, natomiast coś z tej firmy już miałam i pamiętam, że mi się sprawdzało. A że ostatnio, kurczę, jakoś tak miałam pecha do kremów, od wszystkiego mnie wysypywało, to stwierdziłam, że spróbuję też krem właśnie z tej firmy. I mam tutaj krem do twarzy Duetus, nawilża, reguluje i matuje. Kupiłam go w Rossmannie na jakiejś promocji za 2 dyszki. Tonik kupiłam na promocji w Rossmannie za 14 zł jakoś, także ceny były całkiem spoko. Jeżeli chodzi o krem, szybko się wchłania, bardzo dobrze nawilża skórę. On nie jest przede wszystkim stricte odżywczy, co mi bardzo odpowiada, bo ja nie lubię odżywczych kremów, bo no, mam cerę mieszaną z bardzo przetłuszczającą się strefą T i kremy odżywcze raz, że mnie zapychają, a dwa, to po prostu nie lubię tego uczucia takiego przeciążenia na skórze. A ten bardzo dobrze nawilża, ale jakby zaraz on nie tyle znika z twarzy, co zostawia tą skórę taką... Ciężko to nazwać, bo on nie zostawia żadnego filmu nawet na skórze, ale to nie jest tak, że on się wchłania i znika. Po prostu zostawia tylko taki komfort bardzo dobry na skórze. No, nie umiem Wam inaczej tego wytłumaczyć. Skóra mi się nie przetłuszcza w ciągu dnia praktycznie w ogóle, ale wiecie, ja też siedzę teraz cały czas w domu, więc to nie jest miarodajny test jakby.
Natomiast no, nawet od siedzenia w domu potrafiła mi się skóra bardzo mocno przetłuszczać, jak nie miałam dobrze nawilżonej skóry, a ten krem na tyle dobrze mi nawilża tą skórę, że ona tak się nie przetłuszcza. Sprawdza się dobrze pod makijaż, co sprawdziłam nagrywając dla Was filmy. <laughs> Więc dobrze podkład się rozprowadza, nic się nie roluje, wszystko bardzo dobrze się utrzymuje. No i myślę, że jeżeli macie problemy z cerą, też Was wysypuje po niektórych produktach, to może warto sprawdzić ten krem, ponieważ jest niedrogi i naprawdę dobry. No i jeżeli chodzi o ten tonik, no to o toniku za bardzo nie ma co mówić, no bo jakby toniki działają w taki sposób, że my tak nie widzimy tak właściwie tego działania, nie? Tak, więc on się znalazł w moich ulubieńcach, ponieważ widzę, że używając tego toniku nie wysypuje mnie dodatkowo, jest wydajny, używam go niewiele. Przelałam go sobie do takiego pojemniczka, do takiej buteleczki z atomizerem, ja sobie go psikam na twarz, podoba mi się jego zapach, nie ma w nim alkoholu, ma fajny skład i dlatego znalazł się w ulubieńcach, ponieważ bardzo lubię z niego korzystać. I co? Zostały dwa produkty do twarzy, więc pokażę Wam... No tak, to jest produkt, który już Wam pokazywałam, więc mogłam go pokazać wcześniej. Ach, już mnie gardło boli od tego gadania, wiecie? Kurde, tyle czasu już nie nagrywałam, że naprawdę takie gadanie, gadanie i gadanie bardzo siada na gardło. No to mamy tutaj krem pod oczy firmy Bielenda Camellia Oil. Luksusowy krem odmładzający pod oczy. Jest to krem przeznaczony niby dla kobiet w wieku 50+. Ja już jestem 30 plus minus. Ani plus, ani minus, jestem po prostu 30. I bardzo lubię używać tego kremu, ponieważ on rewelacyjnie odżywia skórę pod oczami. Właśnie u mnie to jest taki paradoks, że na twarzy nie, nic odżywczego nie ma mowy, a pod oczy tylko odżywcze kremy rypie, ponieważ po prostu, nie wiem, niby nie mam jakichś zasinień, ani nic w tym stylu, ale jakoś tak bardzo lubię to uczucie na skórze pod oczami, kiedy nałożę sobie krem odżywczy. Także ten krem bardzo Wam polecam, bardzo dobrze sprawdza się pod makijaż, tylko trzeba poczekać oczywiście, aż on się porządnie wchłonie, tak? Ponieważ w innym przypadku albo będzie Wam się mocno odcinał makijaż w miejscu, gdzie nakładaliście krem i koniec, tam gdzie nie ma tego kremu, albo po prostu wszystko Wam się będzie rolowało. Nie powiem Wam, czy on wygładza zmarszczki, bo ja mało mam zmarszczek. Nie powiem Wam, czy redukuje sińce pod oczami, ponieważ nie mam sińców pod oczami. Mogę Wam jedynie powiedzieć, że rewelacyjnie nawilża i odżywia skórę pod oczami i nadaje się pod makijaż, za co bardzo go lubię. Okej, i jedziemy już z ostatnim produktem. Jest to olejek eteryczny z drzewa herbacianego firmy EcoSpa. I co? No za co ja go mogę lubić? Za to, jak się sprawdza nakładane na wypryski, tak? No tutaj akurat tak padło, że jest to firma EcoSpa, ale tak naprawdę używałam olejki eteryczne i Etia i jeszcze jakiś, teraz już kurde nie pamiętam. I no One wszystkie tak samo mi się sprawdzają, więc tak właściwie to moim ulubieńcem jest po prostu olejek z drzewa herbacianego, ponieważ rewelacyjnie sprawdza się do walki z wypryskami, nakładany punktowo, nigdy na całą twarz, nakładany punktowo na wypryski. On działa antybakteryjnie, przyspiesza lekko gojenie się. Dajcie znać, co myślicie o tych produktach, czy używaliście już czegoś z tego, co Wam tutaj dzisiaj pokazałam. Może Wam się sprawdziło, może nie. Jestem bardzo ciekawa, jak to było u Was. No i to by było na tyle. Napiszcie przy okazji, jacy są Wasi ulubieńcy ostatnich miesięcy. Z pielęgnacji możecie też pisać z makijażu, może coś tam podpatrzę i jak będę miała hajs, to kupię. <laughs> No i to tyle. Dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie.